Zabiła.
A jednak
Dla rasta sakramentem jest marihuana.
Co? Co? Aha!
Po ciężkim dniu odprężenie, w dobrym towarzystwie upalenie, boski chill out mógłby trwać na wieki. Obserwacja faktów przez ciężkie powieki. Ale co dał, trzeba błogosławił. Babilon wolności we mnie nigdy nie sławił. Na bok agresja, na bok społeczna presja. Tu na dole rasta, rabada sesja. Rzeczpospolita
Polska nikogo. Co? Co?
Rzeczpospolita Polska nikogo nie zabiła. Dla rasta sakramentem jest.
Co? Co?
Czemu ja nie mogę palić, oni mogą wódę chlać? Co to da i tak buraki dalej będą wetę ćpać. Demokratyczne zaprzeczenie podstaw demokracji. Chcecie wojny, ja będę bronił swoich racji. Jawne dyskryminowanie, 5 lat za posiadanie. Co ganja jest wstępem, pewnie zdanie panie. Nie chcę, to nie weźmie, przecież swój rozum ma. Dajcie wreszcie spokój, dajcie spokój dzieciom czadu. Rzeczpospolita Polska nikogo nie zabiła.
Zakazy!
Dla rasta sakramentem jest sadzić. Rzeczpospolita Polska
Zakazy! A jednak
dla rasta sakramentem jest.
Co? Co? Yeah.
Słuchajcie, moi drodzy, a teraz mam jedną taką ważną rzecz. Mam trzy życzenia i pierwszym moim życzeniem jest, żebyście zrobili wielki hałas dla Kłaka, który jest tutaj. Drugim moim życzeniem jest, żebyście zrobili wielki hałas dla Jadasa. A trzecim moim wielkim życzeniem jest, żebyście zrobili hałas dla samych siebie, bo jesteście najlepsi, słuchajcie. One love! A ja idę sobie to do was zaśpiewać, wiecie, bo już mi się tu nudzi na tej scenie. Nie będę tu stał cały czas. Tak jest! Wszystkie ręce do góry, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten mikrofon tak ogarnia sytuację.
Okej. Zróbcie miejsce na was.
Jestem tutaj z boku.
Aha.
Gdzie jest bas?
Gdybym był magiem i mógł spełnić twoje, to jaka byłaby twa?
Twa prośba!
Prawda, że piękna ta pokusa, pamiętaj, że
Ta też groźna, jebane!
gdybym był magiem i mógł spełnić twoje, to jaka byłaby twa?
Wszystkie łapy w górę!
Prawda, że piękna ta pokusa, pamiętaj się, że pokusa ta też groźna, jemanej. Chciałbyś bogactwo i długie życie, piękną kobietę i luksusy obficie, lub szczęście, permanentne upojenie, a to wszystko dla siebie, dla siebie spełnienie. Pragnę, chcę, ja tego potrzebuję, trzy życzenia tak mało w głowie kalkuluję, bo ja tego chcę, bo to mi się należy. Uważaj, szczęście w rozsądku leży. Ej, chcę piękny dom z basenem, piękną limuzynę, konto bez ograniczeń, piwnicę z winem, wszystkie piękności tego świata wokół mnie. Tak, to jest to, w czym zatracić się chcę lub inaczej. Diamenty, złoto, perły, gotowe.